Siema, jestem Kamilkime, a to jest... Nie, to właśnie nie jest audiolog. Yy, to jest podsumowanie konkursu i loterii. I jeżeli chodzi o loterię, będzie to losowanie nagród spośród tych oto dziewiętnastu osób, które napisały komentarz yy, pod filmem. Jeżeli chodzi o konkurs, no, nie zgłosił się nikt. Cofnij. Kotleciarz przysłał pracę. No to wiadomo, jemu raczej nie dam żadnej rangi. Yy, tak więc konkurs, no niestety uznaję za nieważny. A jeżeli chodzi o loterię, będę korzystał ze strony zwanej, znanej jako random kropka org, czyli krótko mówiąc będę losował numer pomiędzy jeden a dziewiętnaście i liczę od, w kolejności dodawanych komentarzy, czyli jak wylosuję na przykład, nie wiem, jeden, tak jak tutaj zaczęło od jedynki, no to jak wylosuję jeden, to na przykład cichy, jak wylosuję, nie wiem, pięć, to Witek zero siedem zero siedem i tak dalej, i tak dalej. Yy. I przypominam, że i no do wygrania bacon oraz ranga T P A na trzydzieści dni. Tak więc losujemy. I najpierw losujemy bacona. I teraz trzeba policzyć, który to jest dziewiąty komentarz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Yy, losujemy jeszcze raz, bo Miki Kokoszka jest moderatorem, więc się nie łapie. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz tak, Bacona wybra, wygrał Majdastan tysiąc, czyli w skrócie Sabrak. Z tego co wiem, to Sabrak chyba już u nas nie gra. Przynajmniej dzisiaj tak mi powiedział, że on już tu nie gra. No to losujemy jeszcze raz, jeszcze raz. No taka prawda, no dzisiaj, od dzisiaj nie gra. No nic, wygrałby Bacona. Osoba numer trzy. No. Eee, KPCuber. No to KPCuber wygrywasz Bacona. I nawet sobie zapiszę może. Eee, zaraz Bacon. I teraz jeszcze ktoś wygra T P A na trzydzieści dni. Sprawdzamy kto.
Numer piętnaście, o Boże. dwa, yy, zaraz, Miki to jest dziewięć. dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Yy, użytkownik MinecraftMapka yy, wygrywa rangę T P A na trzydzieści dni. No to co? Yy, gratuluję wygranych. Yy, dzisiaj mi chyba stuknęło sto siedemdziesiąt. Więc dziękuję za sto siedemdziesiąt widzów, tak przy okazji. I co do serwera, bo to no, takie info też drobne. Yy, szykujemy się do przejścia na wersję jeden sześć cztery, bo jeszcze jest jeden sześć dwa. Itemy zostają te same, mapa zostaje ta sama, wszystko generalnie zostaje te samo. A od powiedzmy, znaczy nie powiedzmy, bo to w jakiś weekend trzeba będzie zrobić. Od drugiego listopada prawdopodobnie będzie już kolejna edycja serwera i będzie to już edycja czwarta. Więc to chyba wszystko na dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.